A jeszcze my też szły na skałę, jak od na Dąbrowie jest skała, co tu w tą stronę Rącznej, taka też była naga skała, to tam my też chodziły. To my znowu chodziły tam po zioła do ziela.
Na Zielnej, tak?
Bo tam była jakaś to ta. No różnego rodzaju były tam gatunki ziół.
Ale to też na Zielnej Matki Boskiej, czy w ogóle po prostu?
Nie. To były właśnie te zioła, to były znowu nie na ostatni czwartek, nie do wianków, i no właśnie na ziele na 15 sierpnia. To na 15 sierpnia znowu my zbierały i kwiaty, i zioła na łąkach, i wszystko. No i to ziele do święcenia to było takie przepiękne ziele, no bo się nazbierało tych naturalnych takich kwiatów na łąkach.